Witajcie, drodzy moi widzowie. Teraz wam pokażę, jak ja ćwiczę. Tak właśnie się ćwiczy. Tak. I tą rączkę się robi, fajnie się ćwiczy. O, tak fajnie ćwiczę. Fajnie tak się ćwiczy. To jest takie do ćwiczeń, fajnie, elegancko. Teraz takie muskuły będę miał. O, to wszystko po siłowni, drodzy moi widzowie. O, po tej wczorajszej siłowni tak go ćwiczę fajnie, elegancko. O. Popatrzcie, jak ja fajnie, elegancko ćwiczę. Siła mocy. O, tak ćwiczę fajnie, elegancko. Widzicie? Muskuły rosną. Eleganckie. Po prostu to, są te, to takie coś sobie załatwiłem. Fajnie, elegancko. I to jest yy, superańskie. Ćwiczę sobie tym. To jest dobra metoda. To jest dobra metoda. To jest eleganckie. Tak go sobie zawsze ćwiczę. O. Tak fajnie, elegancko se ćwiczę. Raz tą rączką. To jest takie po prostu do ćwiczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A. Raz, dwa, trzy. O. Tak się fajnie ćwiczy. To jest takie o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie, drodzy moi widzowie? To jest takie eleganckie do ćwiczeń. Ja ćwiczę. To jest dobra kwestia. O. Tym se zawsze tak ćwiczę. Elegancko. To jest elegancko. O, tak sobie fajnie. To jest takie fajne, eleganckie do ćwiczeń. Teraz tą rączkę. O. Muskuły są. Widzicie? No, to jest troszeczkę po hantelkach. To jest na masę. To jest troszkę takie bardziej profesjonalne. To jest taka dobra reakcja. Raz tą rączkę, raz w tą i raz w tą. To jest dobra rzecz. To jest takie, żeby sobie, to jest takie też do ćwiczeń, tylko takiego na, na masę, na masę. To jest dobra reakcja. O, tu raz tak o ćwiczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, i tak dalej, i tak dalej. O, tu fajnie se ćwiczę. To jest dobre, eleganckie do ćwiczeń.
O, dobra rzecz. To parę lat temu na takim czymś ćwiczyłem. No, po prostu to na tym sobie też tego mięśnie sobie wyrabiam. No, to jest po prostu popularność do przodu idzie na tym ćwiczeniu. O, tak ćwiczę i tak. I to wzrasta, wzrasta. Mięśnie rosną, rozrastają się. Ja już teraz wziąłem sobie na masę. Teraz ćwiczę, drodzy moi widzowie. I jestem rozgrze-, rozgrzany. Fajnie, elegancko. Teraz sobie jeszcze tak ćwiczę. Raz tu. Raz tu. To jest pro-, dobra rzecz. Ja po prostu sobie na tym tak czasami ćwiczę. To jest dobra reakcja, dobra reakcja. No. Teraz tu. I tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu yy, prof-, dobra rzecz, takie do ćwiczeń. To jest tego raz tą rękę se ćwiczę tego. Raz tak. I raz tak. No, to jest takie po prostu o, tak ćwiczę. I to jest dobra rzecz, profesjonalne. No, raz tak. I tu mięśnie mam. O, ponieważ ja, drodzy moi widzowie, sobie tak ćwiczę. Raz tą rączkę, raz tą se ćwiczę. To tego, to jest takie po prostu do ćwiczeń i po prostu też, też czasami sobie pożyczam te hantelki. Ćwiczę fajnie elegancko, drodzy moi widzowie. No, no ja już jestem po rozgrzewce, drodzy moi widzowie. No, ponieważ ja sobie tak trochę tego poćwiczyłem, tego wiadomo, trochę trzeba roz, rozćwiczyć. No, pochodziłem sobie tam po tym, byłem tam zobaczyć na takiej barierce. Wiadomo, no trochę na tej barierce se poćwiczyłem i byłem tam na, na takim tym, na zbieżni, no. Potem sobie weszłem na taką tą, yy, na taką barierkę, sobie tej na niej poćwiczyłem, fajnie, elegancko. No, teraz już mięśnie rosną, takie o są. No, teraz takie mam mięśnie. Teraz już jestem jeszcze trochę parę lat i będę napakowany. No, teraz tu jest taka kwestia, że troszkę jeszcze będę biegał. Troszkę takiej sobie kupię takiego białka, wezmę. Teraz sobie będę brał takie na masę. No i to już do, do góry idzie tego. I po prostu sobie Pójdę gdzieś jeszcze tam gdzieś na koszykówkę, trochę do trenera i wezmę sobie taką fajną tą batonika kokosowego i zawsze coś tam, jakaś będzie propozycja, można se zagrać tam po, no. Czasami sobie na tym poćwiczę. To jest takie do rąk ćwiczenia. To jest taka profesjonalna rzecz, drodzy moi widzowie. Ponieważ yy, przygotowałem się już na takie, trochę se teraz tak ćwiczę. Wiadomo, bo teraz są takie nudy, że człowiek musi siedzieć teraz w domu. Co mi to pozostało? Teraz tylko ćwiczyć. Teraz tylko ćwiczyć. <laughs> No, jestem zadowolony. Teraz tak to czas bywa. Teraz ogólnie to tak muszę... Trochę tak muszę, wiadomo. Trzeba taką kondycję dbać, taką coś mieć w sobie. No, troszeczkę trzeba takiej masy nabrać. Troszeczkę trzeba takiej masy nabrać i, i po prostu iść do przodu trzeba iść, no. A jeszcze tego, jak troszkę tego sobie będę ćwiczył, to tak wiadomo, no. Yy, ja jestem trochę wysportowany, bo ja tak wiadomo chodziłem na zawody, jeździło się tam parę lat temu, no po prostu ja mam ten spryt, no. Także drodzy widzowie, zapraszam was do drugiego mojego filmu.